<clears throat> Dobra, cześć. Dzisiaj będziemy nagrywali pierwszy taki devlog z moda, którego robię. Nie będzie tu jakoś dużo informacji, żeby nie spoilerować. No ale tutaj możecie dostrzec niektóre rzeczy. Tyle na przykład przepalić potrafi ten węgiel. To jest taki fajny blok, który się z rudą, można go wykopać, on zmienia kolor beacona. Tu jest siarka. Z tego siarki można zrobić blok. I siarki się używa do kraftowania tego paliwa. Mamy też kompresory, mamy też różne kilofy. Bardzo ciekawe bronie. Uwaga, będzie głośno. To jest najmocniejsza broń, jaką możecie dostać. Ale to jest bardzo szybki łuk. Łuk zużywa te strzały. A ten pocisk zbiera rafinowane S M B i ma dziesięć użyć tylko. To jest blok rafinowego S M B. Będę musiał to zmienić tutaj. Mi się tak napisało, ale to już kilka linii kodu i będzie. No ale tam. No, nie kilka linii, po prostu zmienić jedną literkę. No. Więc tu mamy taki fajny blok, który jest ślizgawy i on jest bardzo drogi. Nie, żeby go skraftować, potrzebujemy rafinowane S M B. Bo tak. Coś takiego nam się generuje pod ziemią. I teraz na tym świecie tylko chyba nie mam, więc muszę zmienić świat. Tylko pokażę, jak się to generuje. Game mode spectator. Widzicie, takie rudy się generują. I je można wykopać bardzo łatwo. I z nich wypadają dwa kryształki. Dwa takie kryształki wypadają. I tak, żeby zrobić to, potrzebujemy pięciu kryształków i kompresora. O ile dobrze pamiętam ten crafting. Nie, musimy sprawdzić sobie.
Okej, musimy zrobić coś takiego, czyli potrzebujemy nawet więcej. Czterech takich kryształków oraz osiem kryształków potrzebujemy, żeby zrobić. Potrzebujemy wykopać cztery takie rudy, żeby zrobić sobie jeden S M B. Zróbmy sobie to. Używamy tylko kompresora i mamy coś takiego. Kompresor ma szesnaście użyć. Kraftujemy go w bardzo prosty sposób. Tak samo się robi też podobnie super kompresor, który zaraz pokażę, jak zrobić. Potrzebujemy do super kompresora czterech diaksów i cztery, cztery stali. cztery staki stali. Więc tak, tutaj szybciutko lecimy i mamy kompresor. I teraz ten kompresor możemy sobie budować w taki sposób i mamy super kompresor. On jest do robienia bardziej zaawansowanych rzeczy. Niestety mam taki głos, no bo chrypka i tak dalej, ale to ci powinno przeszkadzać. I tutaj jest tak. Niedźwiedź. Smyczek. Dosyć O P jest. Spróbujmy się z nim poklepać. Akurat bardzo wolny jest, ale tak to naprawdę szalenie szybko. Szalenie dużo H P zabiera. Więc tak, mamy już S M B. Możemy to S M B złożyć w taki sposób i dodać i, i w super kompresor, kompresorem zrobić rafinowane. Dobra, nieważne, było cięcie. Potrzebujemy czterdziestu, żeby czterdziestu tych kryształków, aby wyprodukować jedno chyba. O ile się nie mylę. Możliwe, że się nie mylę. Nie wiem. Więc tak, z tego można zrobić sporo rzeczy. Tak samo jak z tego. Pokażę wam może craftingi. Tutaj mam. Więc tak, to jest to paliwo, które potrafi z kilka staków naprawdę przepalić, co jest epickie. Potrzebuję do tego sulfuru, czyli siarki i po prostu tego kryształka, kompresor i węgiel. No i to z tego wychodzi takie paliwo. Możemy zrobić sobie przekąskę, która jest bardzo O P.
Która nam pozwala dać cały pasek z po prostu jedzenia i z bardzo dużo nasycenia, nawet chyba więcej niż złota marchewka, więc no, bardzo fajna rzecz. Też bardzo szybko się je, więc przydatna rzecz, naprawdę. Przydaje się. Więc tak, można sobie zrobić taki S M B snack właśnie. Możemy sobie zrobić mieczyk z tego zrafinowanego i on jest troszkę, on jest szybszy od zwykłych mieczy i ma dwanaście damage'a, więc bardzo dobry. Czyli super kompresor. Zobaczmy sobie jeszcze resztę może. Dodam sobie wszystkie. O, proszę bardzo. O, i teraz to się można craftować, więc tak, tutaj mamy ten łuk, bardzo szybki. Robimy go z takich rzeczy. Żeby zrobić S M B Fiber, to potrzebujemy tutaj. Potrzebujemy tak super kompresora rafino-, rafinowanego S M B i tutaj po prostu z tego dostajemy trzy. Tutaj mamy jak zrobić blok sulfuru. Tutaj jest zmienianie bloku na to. A tu jest robienie z tego bloku. A żeby stworzyć tą super armatę, która zabija chyba smoka na dwa hity, potrzebujemy bardzo dużo tego, więc no. No i ma dziesięć użyć, więc nie jest takie super O P. Tu są strzały. Tu jest multitool, który... O, ale się baguje. Zamknę. Już się nie bagowało. Nie, teraz nie zrobię multitoola. No właśnie. Co muszę wejść na creative, a nie jestem. Więc tak. Ten multitool ma żelazo, jest, zachowuje się jak żelazne itemy po prostu. Niszczy z prędkością żelaznych, ma pięćset wytrzymałości. Można go naprawiać w kowadle blaze rodami, jakby tak powiedzieć, można go tak przy-, recharge'ować, no. Głupie polskie słowa, nie? No i to w sumie tyle na ten devlog. Tutaj jest kilka rzeczy. Stalowe są takie same jak żelazne, tylko mają większą wytrzymałość. To jest fajny kilofik. Po prostu jest bardzo wytrzymały i troszkę szybszy od diaksowego, ale nie dużo. No i ogólnie to jest na razie na tyle w tym devlogu. Jeszcze pójdziemy sobie do netheru. Wam kilka rzeczy, które się tam dzieją. Zabierzmy sobie to. I Wyjdzie mi tak. Sulfur się generuje przy lawie. Albo w, w lawie w ogóle. Więc no jest dosyć ciężko go zdobyć. Dlatego trzeba bardzo uważać. Tutaj sobie samemu postawiłem, ale tak to... Bo tu nie ma, tu zginąłem. Ja sobie zabiorę te rzeczy. Więc tak, wiecie, no. Voila. Tutaj jeszcze nie będzie takich normalnych rud sulfuru, bo normalnie by się spawnowały na tym, na gravelu, bo ten świat jest taki jakby pierwszy, dlatego tutaj gdy zmienię w generatorze, to tu się nie zmienia, niestety. No ale tak, tutaj powinien być jakiś sulfur. Bo, bo się generował w tej wersji, tylko bardzo rzadko. O, jest, jest, mamy. Więc troszkę zakopiemy tędy. Popatrzmy, co, zobaczmy, co tu jest. Ok, mamy stalowy kilofik. Widać, kopie bardzo podobnie. Troszkę może wolniej od tego. To jest delikatnie szybsze. Ale bardzo delikatnie, tam o pół punkta takiego. W ogóle nie wiem, o czym mam gadać. Robię to tak na spontanie. Dlatego tak nie wiem. Tak jestem zdezorientowany, co tu się dzieje w ogóle. Ale tak, może jak sobie wykopiemy, to mamy dwa sulfuru, z tego można robić paliwo, ale też można tym przepalać. Jak włożymy to do pieca, to to będzie działało tak jak zwykły węgiel. Jeden proszek, proszek taki będzie jak jeden węgiel. A jak zrobimy z tego blok, to będzie pięć razy po prostu, pięć razy mocniejszy niż węgiel. Miało być cztery, ale się ustaliło, że ustaliłem, że po prostu będzie pięć, ponieważ no, żeby się to opłacało craftować, bo tam potrzeba kompresora, więc, więc żeby się opłacało, tak? No. Strasznie jestem zdezorientowany dzisiaj. Sorki za to. No ale cóż, no taki devlog. Bardzo bezsensowny, bo jestem absolutna dezorientacja. Może dzisiaj nie mamy energii po prostu, no. To pa.